Czekaj, muszę tutaj odsłonić, żeby... Oła! O, jak się walnęłam. Chciałam pokazać moją ulubioną stylówkę, właściwie ulubioną kurtkę. Bo na YouTubie jeszcze nie było, prawda? Nie mogę się nacieszyć z tej kurtki. Jest taka piękna. Jest taka, tak idealnie zrobiona. I pomyślałam, że fajnie w tym wyglądam. Nawet się cieszę, że ten deszcz dzisiaj spadł, bo jest trochę zimniej. No tak latem, no to w niej nie pochodzę za bardzo, jak zaraz wrócą upały. A tak mogłam się tak ubrać. Czy Patryk, czy idealnie widać, jaka ona jest piękna?
Czekaj, stój. Stój, no.
Lilka, pokaż się tu. Zrób taką samą minę jak tam na zdjęciu.
Weź, to dobrze widać, dobrze widać. Zawiesz rękę tylko lewą.
Lewa.
<laughs> Lewa.
A to w ogóle ja sama sobie wybierałam. Mówiłam ci o tym, że to ja wybieram, z jakiego zdjęcia chcesz, żebym zrobiła tą kurtkę?
Nie mówiłaś chyba. Ogólnie historia jest taka, że jakaś dziewczyna, która maluje kurtki, się odezwała do Oli, czy by nie chciała, żeby namalować Lilkę, i Ola się zgodziła.
Tak.
I jeszcze tak się miło okazało, że oprócz kurtki dla Lilki, dla Oli była jeszcze
Niespodziankę mi zrobiła. I ja odbieram tą kurtkę, w sensie odpakowuję, tam były dwa kartony. I myślę, czemu dwa kartony? Nie umawiałyśmy się na dwie kurtki. Patrzę, a tam taka sama kurtka, tylko z krokietem. I ja już się tak strasznie nie mogłam doczekać, żeby mojej siostrze to pokazać, ale pomyślałam, nie, muszę to zrobić na żywo, więc musiałam chyba z tydzień albo 2 tygodnie czekać, aż Ania przyjedzie i jak jej pokazałam, a w ogóle pokazywałam na Instagramie jej reakcję. Ty, a może mam to nagrane i możesz to teraz wrzucić?
Nie żartujesz!
Lilka! Ty wiesz, może ja już widzę pod papierem! Bez kitu. To jest mój pies.
Tak, ale w ogóle popatrz, jakie to jest idealnie zrobione.
O mój Boże! Ej, dlaczego mi nie mówiłaś?
No chciałam ci na żywo pokazać! Jakbym ci wysłała, to bym nie zobaczyła twojej reakcji.
O mój Boże!
O, krokiecik widziałeś?
Nie mogę z tego.
To jest niesamowite.
Jakie to jest...
To jest jak obraz.
Ej, nie da się być bardziej korgi.
Ja właśnie tak trafiłem.
To prawda. Piękne to jest. Ej, na żywo jeszcze robi większe wrażenie. Że ja też nie wiedziałam, bo ona mi nie powiedziała, że zrobi też dla ciebie. Ja myślałam, że tylko dla mnie i patrzę, że są dwie paczki, o co chodzi.
Naprawdę?
Ani reakcja była strasznie fajna. No i teraz mamy razem takie kurtki. I ja tak ogólnie, wydaje mi się, że ja no, raczej jestem na maksa psiarą. Tak uważam. Ale raczej z tymi takimi gadżetami, jak ludzie na przykład mają jakiś, nie wiem, odcisk nosa na, nie wiem, naszyjniku,
Psi tata na skarpetkach.
psi tata na skarpetkach, to ja nie mam potrzeby takich rzeczy mieć. Jakoś z tych wszystkich takich gadżetów nigdy nic mnie jakoś tak specjalnie nie porwało, że tak chcę bardzo. A to...
No, pokaż jeszcze raz, no pokaż jeszcze raz. A jeszcze wybrałam specjalnie takie zdjęcie, bo to jest moja ulubiona Lilki mina. Lilka robi przeróżne miny, ale ta jej mina taka, że ona jest taka naprężona, skupiona i tak się w coś wpatruje.
A stań prosto do kamery, to będzie widać w lusterku. No i co z tą miną?
No, że to jest moja ulubiona Lilki mina, jak ona jest taka właśnie w coś wpatrzona, taka skupiona. To jest, no, ja najbardziej lubię tą minę. Znaczy ona nie jest śmieszna ani nic, ale po prostu bardzo mi się podoba. I cieszę się. Lepiej nie nagrywaj, bo ten samochód się nadaje tylko do czyszczenia. Właśnie miałam się ciebie pytać, jak wyjeżdżaliśmy, jak wsadzaliśmy Lilkę i to zobaczyłam, na kiedy się umawiamy na sprzątanie samochodu?
Ja ci dam auto i ty sprzątaj.
Ej, nie! Okej. Ja nie lubię sama sprzątać.
Drodzy Państwo, witamy z Otmuchowa. Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ moja mama powiedziała, że tu jest dobra pizzeria, w której są dobre sałatki. Właściwie to ona...
Czy to jest ta?
Nie wiem, ona ogólnie mówiła o sałatkach, ale jak zobaczyłem, że jest pizza, to pomyślałem, pizzę chętnie zjem.
Musimy iść, bo Lilka chce siku.
Dobra, drodzy Państwo, pewnie jesteście niezmiernie ciekawi, jak było w Otmuchowie, już opowiadam. Byliśmy pizzeria i pub Kamienica. I co, weszliśmy tam, a tam jakaś impreza chyba urodzinowa, bo dwie kelnerki szły i jedna mówi do drugiej z tortem i ona mówi tak: czekaj, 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 jeszcze świeczki. <laughs> By poszły tort zanieść do stółu bez świeczek. No i przez to my potem siedliśmy przy stole. Czekamy, aż ktoś przyjdzie, nikt nie przychodzi, nikt nie przychodzi. Moja mama mówi, no ja z nimi wcześniej gadałam, że to pół godziny będzie trwało, aż oni zrobią jedzenie, no to już by mógł ktoś przyjść. No i poszła, przychodzi z laską i ta laska mówi, no to słucham, co będzie? A moja mama tak, a ja nie wiem. <laughs> A może by pani mi coś poleciła, bo ja to w sumie nie wiem, którą ja bym sałatkę chciała. No ale przynieśli to chyba w ramach przeprosin przynieśli jakieś bułki z tatarami, to sobie dziewczyny zjadły, bo ja nie chciałem. I co? No i ja jadłem pizzę, one po sałatce, pizza była okej, powiedzmy, nie była jakaś wybitna, ale też nie najgorsza. Mogło być jeszcze więcej ananasa, hawajska z ananasem i sosem czosnkowym to jest to. I poszliśmy potem jeszcze się pospacerować trochę po tym Otmuchowie i zobaczcie, co znalazłem. W ogóle nie wiem, czy ogarniacie ten temat, ale jest takie coś jak takie zjawisko, że ludzie malują kamyki i gdzieś zostawiają w różnych miejscach. I z drugiej strony się pisze hashtag kamyczek, kamyczki, bo to jest grupa na Facebooku, tak sobie ją znajdziecie. No i masz kod pocztowy, skąd to zrobiłeś. Więc ktoś zrobił to 57 w 57250. Mam nadzieję, że to nie jest kod pocztowy Otmuchowa, tylko że skądś tam dotarło do tego Otmuchowa. No i ja na przykład mógłbym go teraz zabrać nad morze i zostawić, nie? Jak wrzucę zdjęcie na grupę, to później jakby cały czas ktoś, kto tam se szuka po tym swoim kodzie, to zobaczy, że o, to mój kamyczek dotarł aż tutaj.
Więc jest taka akcja. No i zawinąłem go tam spod jakiejś fontanny czy z czegoś i teraz trzeba będzie go gdzieś zostawić, ale chyba zostawię w Nysie po prostu. Już kiedyś mi się udało znaleźć jeden, jak byliśmy nad morzem chyba z Lilą w zeszłym roku, no ale potem bardzo długo spędził, dużo czasu potem spędził u mnie w domu, a jak już go gdzieś zostawiłem, to było we Wrocławiu, niedaleko Wrocławii, to tam parę razy sprawdziłem grupę, to nie znalazłem tego kodu już, tego kamyka. Nie wiem, czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie. Aha, tak, jeszcze chciałem tylko opowiedzieć, że w tej restauracji jak byliśmy, to się w pewnym momencie ktoś pyta, a co to za rasa? A my mówimy, owczarek australijski, a pani mówi, moja córka też ma takiego, tylko innego. <laughs> Inne ma kolory i ma ogon i w ogóle. No i pokazywała nam, przyszła w ogóle do nas do stolika, nam pokazywała.
O, śliczny.
A jest tutaj też.
A jak ma na imię?
Fajny. Ładny, ładny, no.
Co? Fibi.
Fibi, fajnie. A ile ma lat?
2 lata skończył.
O, no, faktycznie.
Że widzisz, i żółte, i czarne, i szare, i włosy chyba dłuższy ma.
To Blue Merle się nazywa to łaszczenie.
Nie wiem, nie wiem.
Jak?
Blue Merle.
I niebieski marmur.
Bo to jest Red Merle.
Aha, bo jest to merle właśnie. A same merle to jest takie ciemniejsze? Nie, takie z brązowym.
Nie, nie ma czy...
Merle to znaczy marmur, więc to teoretycznie jest takie odcienie marmurowe.
Aha, okej.
O, tu też nie.
A się położyłaś.
Z boku już.
O, no prześliczny pies, no bardzo ładny.
Już inny.
Ładny, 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 ciemny.
I ciemny. I żarłok niesamowity. O Jezus Maria, co za
No to znamy to, no niestety. O, woda idzie dla ciebie.
O, proszę.
O, dziękujemy.
To jest kamyk, nie jemy tego. Ale silny pies, co? Silny, silny piesior. Ło!
Dlatego jesteśmy.
A to jest tyle samo jagód, jest tyle samo, nic nie ucinamy, plus jeszcze krem waniliowy własnej roboty. Żaden budyń, bo jak ja słyszę z budyniem, to od razu winiary z torebki, to nie jest. No, naprawdę. Pycha.
Jadłam kilka jagodzianek, we Wrocławiu też trochę, no ale nie wiem, to jest dla mnie co?
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Smacznego.
Dobrego dnia. Czy chcesz tu usiąść? Nie, idziemy. Przyjechaliśmy. Czekaj, bo tu się... Aha, tu się specjalnie tak zamyka. Dobra. Przyjechaliśmy, ale chodź już dalej.
Tam ludzie idą. <laughs> To choć tam nie ma ludzi.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie po te jagodzianki. Dlatego, że w zeszłym roku, nie wiem, jakaś była taka sytuacja, że my coś byliśmy w Nysie i chcieliśmy gdzieś pójść na śniadanie. I wylądowaliśmy tutaj. I ja tam zamówiłam sobie, nie wiem, cokolwiek, ale zobaczyłam, że sprzedają też jagodzianki. I myślę, nie no, spróbuję, zobaczę. I to była tak dobra jagodzianka wtedy, że ja przez cały rok o niej myślałam. I jak teraz przyjechaliśmy, no akurat szczęśliwie w sezonie, no to mówię, nie, musimy iść. Już planowałam wczoraj, ale potem nie pomyślałam, nie, dobra, w poniedziałek jesteśmy tutaj w banku, to sobie przyjdziemy na jagodzianki i robimy, Patryk, zaraz test.
Kocham jagodzianki. Pani powiedziała, że są klasyczne jagodzianki i z jakimś takim przez nich robione kremem waniliowym. I ja wtedy, kurde, to ja nie wiem, które wolę. No w zeszłym roku chyba jadłam te klasyczne. Ale ten krem dobrze brzmi, więc wzięliśmy z kremem, ale najwyżej jutro przyjdziemy na zwykłe.
Tak.
Dobrze. I ty tak ugryzłeś, że nie widać w ogóle wnętrza. Ale tutaj jest tak całe wypchane jagodami i tu na środku jest ten waniliowy, jak ona powiedziała, krem?
Mhm.
To jest moja ulubiona jagodzianka ze wszystkich jagodzianek, jakie wszystkie jadłam. Co? Jakie kiedykolwiek jadłam.
A ile jadłeś jagodzianek? Bo jeżeli tylko jedną tutaj rok temu.
Nie, już jadłam w tym roku, na przykład u nas na osiedlu, w tym, no nie powiem nazwy, bo mi mniej smakowała. Polecam tylko te, co mi bardzo smakowały. Nie chcę nikomu robić antyreklamy.